No elo, dzięki za wygenerowanie z y, aż dwustu, co ja gadam, dwa tysiące wyświetleń pod y, shortem z okazji z grilla. Nie sądziłem, że w tak szybkim okresie zdobędę aż tyle, su- co ja gadam, nie subskrypcji, tylko wyświetleń. To w ciągu tak, nie wiem, pięciu, sześciu dni. N- Nawet mój najbardziej, najbardziej popularny filmik z Coffinsów y, po jakimś czasie szyb, y, też osiągnął dwieście wyświetleń. Czy co by było, gdyby ten y, Waleczek dubbingował Coffinsy? Y, Warto obejrzeć. Bo gdyby nie ten film, to dosłownie mój kanał, znaczy, istniałby, ale by był po prostu bardziej niszowy, niż obecnie jest. Gdyby nie ten film, no to dosłownie nikt by nie, o mnie nie wiedział. A tak przynajmniej jakaś garstka osób o specyficznych poglądach i upodobaniach y, na mnie. A mam nadzieję, że przynajmniej komuś przy- sprawiam przyjemność. I po prostu jestem bardzo wdzięczny każdej osobie, który ten short z życzeniami z grilla obejrzał. Każdej osobie, przynajmniej jakby, nie wiem, chociaż sekundę oglądał. Jestem bardzo, bardzo wdzięczny takiej osobie, nawet jak sekundę obejrzała tego materiału. Więc no, bardzo wam dziękuję, ludzie. Narka.